Witam, witam. Powiem szczerze, że dzisiaj nawet nie pomyślałem, że pojadę na wykopki. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Jak widać, a zagilany jestem strasznie. Ostatnio trochę mnie przewiało. Wsiadam do auta po pracy, patrzę, dziewięć i pół stopnia. No kurczę, normalnie lato. Także cisnę, jestem koło, jestem koło kapliczki, na tym samym miejscu, co ostatnio wyszło e, sreberko. Także do zobaczenia przy pierwszym fajnym dołku. Zrobiłem metr, dosłownie. Pierwszy sygnał, pierwszy sygnał. <laughs> Jakby to powiedzieć, pierwszy dźwięk wykrywacza. Jest guziolek. Ale ziemia fajna, odmarzła. Zresztą padało trzy dni, także jest, jest ciapa troszkę, ale guzik gładki, pruski cywilny, bez zdobień. Następny do słoika. No i lecę dalej. Pogoda nie rozpieszcza, ale jest ciepło, także jest, jest super. Tam wyszedł guziczek i dwa metry dalej. Muszę to nagrać, przepraszam Was bardzo, ale jest dzisiaj pierwsza monetka. dwadzieścia groszy z czterdziestego dziewiątego. A niech wychodzą P R L, byle na koniec wyszło sreberko. <laughs> Mamy kolejną monetkę. pięć fenoli Weimar. Złoto Weimaru. Jakby to powiedzieć, takie ło. Nic fajnego. Żurawie się wydzierają. Super. Kiedyś ich nie było, nie wiem, co się stało. Przyleciały i zostały. Tak chyba od Chyba tak od y, pięciu lat zauważyłem, że są cały czas. Ja ciebie! Uuu. Ja tu o żurawiach gadu gadu. Patrzcie na to. Wróciło szczęście. Albo się za szybko podnieciłem. Przeczyszczę. I już pokazuję. <laughs> Może falstarta walnąłem. No chyba falstart. Zwykły jakiś, nie mam pojęcia od czego, krzyżyk. No a być może był krzyżyk. Ciężko mi powiedzieć. Nie widać. No ale <laughs> zajarałem się. Mam bajkę, nie? Dobra, nic. Lecę dalej. Fajnie było. Fajna akcja na żywo. Super. Mam sygnał praktycznie jakby na, na samej powierzchni. Spróbuję. Spróbuję na żywo. Na nóż widelec. Coś tu jest. O, proszę bardzo. Cóż my tu mamy za blachę? Czyżby był taki wielki guziol? Widać miejsce po lucie. No ewidentnie wygląda na guzik. I taki na moje oko cztery centymetry średnicy. Wiszą chmury. Straszą. Mam kolejną monetkę. osiem pięć. Wyszedł w międzyczasie Adolfik, ale tutaj widzę jest coś małego i zielonego.
Jest jeden grosz. Na szczęście. I lecę dalej. Dawno nie było zabytkowej kuleczki muszkietowej. Wychodzi słoneczko. Pięknie to wygląda. pięć groszy. Nie wiem, która to już dzisiaj monetka. pięćdziesiąty ósmy rok. pięć groszy. Złotówka, ale w strasznym stanie. Nie nagrywałem. <clears throat> I patrzcie. Jeszcze w bryłce. Pięciogroszówka będzie czterdziesty. Jak znajdę. Gdzieś poleciała. Jest pięciogroszówka aluminiowa. czterdziesty dziewiąty. Bity yy, tym samym stemplem. Ta moneta była bita co te w miedzioniklu. Tylko że była bita później, już w latach pięćdziesiątych. Po prostu starym stemplem. Chyba do pięćdziesiątego. Kurczę, nie pamiętam dokładnie. W P R L-kach. Czy do pięćdziesiątego trzeciego. No mniejsza z tym, później sprawdzę, to napiszę. I z kolejnego dołka tabliczka znamionowa. Mamy plombeczkę. Plombeczkę, plombunię. Już wyczyszczę szczoteczką. Kacper, przyjacielu, jak widzisz, nic fajnego. Numer chyba trzydzieści pięć. Praktycznie nic nie widać. Sztuka po prostu. Jest mauzerek. Przyświeciłem. Próbuję odczytać. Ale tutaj jest dziewięćdziesiąt trzy, dziesięć. Nie wiadomo, czy to y, tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. Kurczę, nie wiem. No nic. I tak jest zniszczony. Rozpada się. Mamy pięćdziesiąt groszy. Dopatrzyłem się daty czterdziesty dziewiąty. Praktycznie jak większość z tego pola. I na razie srebra nie ma. Ściemnia się. Słońce już zaszło za horyzont.
Nie wiem, no na pewno będzie widać, że się ściemniło dosyć poważnie. Straciłem kilka minut na rozmowę tutaj z sąsiadem. Już wszystko wiem. Dowiedziałem się, z kim rozmawiałem wcześniej. Z gościem, który powiedział, że sam sobie będzie, będzie szukał na swoim polu. No i co najlepsze, że to jest sąsiad tego pana, z którym rozmawiałem. I od tego pana dostałem, dostałem na razie pozwolenie ustne. Jutro podjadę, jak, jak tutaj przyjadę, podjadę z oświadczeniem i nie ma problemu. Będę miał pozwolenie na, na pole tego pana. pięć złotych z P R L u. Także zagram na nosie sąsiadowi. <laughs> Powinienem nosić chyba ze sobą dyktafon, bo pan opowiedział mi niesamowitą historię. E, historię e, fabryki, którą przed wojną miał Żyd. E, po wojnie niestety nie wrócił i w czasach P R L u, nie wiem, lata, nie wiem, które były siedemdziesiąte czy sześćdziesiąte, nie pytałem dokładnie, była wyburzana hala. W ścianie hali był ukryty słój ze złotymi monetami. Oczywiście się rozbił, monety się wysypały, ludzie wyzbierali. No i jak to za tamtych czasów było, szybko ktoś gdzieś coś doniósł. Milicja bardzo szybko się zajęła tematem. Podobno milicjanci siedzieli w knajpie, stawiali ludziom. Wiadomo, rozwiązywali języki, ludzie zaczęli się chwalić, kto znalazł, kto, ile ma tych monet. Prawdopodobnie to były dziesięcio-dwudziestomarkówki Cesarstwa Niemieckiego, złote. No i zrobili nalot, przeszukali, pozamykali ludzi, e, tych co zamknęli, ci sypnęli następnych, następnych, następnych. No i monety poszły na skarb państwa. Ciekawy jestem, gdzie dzisiaj, w którym muzeum one leżą, w którym muzeum można je zobaczyć. Podejrzewam, że w żadnym, bo w opolskim na pewno ich nie ma. Także taka historia.
No i fajrant na dziś. Trochę śmieci jak zwykle wyszło. Jeszcze kilka puszek, ale to zostawiłem na miedzy. Zabiorę następnym razem. No i dzisiaj monetek dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, patrzcie, czternaście monetek. Tak jak ostatnio. Sreberka nie ma. Jest grosik współczesny. Kilka złotych. pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć groszówka, dwie piąteczki, dwie różne, dwa Adolfy, piątka Weimaru, jedyneczka. Praktycznie wszystko nagrywałem, także <laughs> falstartowy krzyżyk, yy, guziczki. Tyle. Gęsi wracają, czyli idzie wiosna. Z dzisiejszego wypadu to chyba najlepszy, najlepsza to ta opowieść tutaj sąsiada. Także ja Was pozdrawiam. Lecę do domciu zrobić film. Jutro sobota, dla mnie pracująca, ale mam nadzieję, że po południu wyskoczę. Także trzymajcie się i do następnego. Wiem, że mnie nie widzicie, <laughs> ale pozdrawiam Was serdecznie i do jutra.